Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale trzynasta Runda. Saul Alvarez został mistrzem świata trzech federacji w wadze średniej. W nocy z soboty na niedzielę polskiego czasu podczas gali w Las Vegas Canelo wypunktował Daniela Jacobsa. Amerykanin miał w tym pojedynku swoje momenty, ale ostatecznie wyższość udowodnił Alvarez, który sięgnął po w pełni zasłużone zwycięstwo. Pojedynek Canelo z Jacobsem zapowiadał się rewelacyjnie. Naprzeciw siebie stanęło dwóch czołowych zawodników kategorii średniej, którzy już dawno udowodnili swoją wartość na światowych ringach i można było po nich oczekiwać wielkich rzeczy. Między pięściarzami zaiskrzyło podczas piątkowej ceremonii ważenia, co tylko podkręciło napięcie. Ta walka miała dość wyraźnego faworyta i był nim Saul Alvarez. Meksykanin to zawodnik, który umie praktycznie wszystko, a do tego cechuje go wyjątkowa ringowa inteligencja. Dotychczas zwykle był jednak większy od swoich rywali, a teraz przewaga gabarytów była po stronie Daniela Jacobsa. Nowojorczyk jest od Canelo wyraźnie wyższy i ma większy zasięg ramion. Był również cięższy. Na dodatkowym ważeniu organizowanym przez Federację I B F w dniu walki przekroczył ustalony limit, za co będzie musiał zapłacić karę. Atutami Jacobsa miały być też siła ciosu oraz praca nóg. Pierwsza runda walki była rozpoznawcza i można było ją nawet zapisać na korzyść Jacobsa, ale później inicjatywę zaczął przejmować Canelo. Zgodnie z oczekiwaniami Meksykanin punktował przeciwnika licznymi uderzeniami na korpus. Nie otwierał się, walczył raczej ostrożnie, ale w rywalizacji na ciosy proste zyskiwał przewagę. Na półmetku pojedynku jego prowadzenie punktowe wydawało się wyraźne. Jacobs wrócił jednak do gry, a szczególnie dobre w jego wykonaniu były rundy od ósmej do dziesiątej. Popularny Miracle Man najwyraźniej uznał, że w czysto technicznej walce jest po prostu słabszy, więc postawił wszystko na jedną kartę i poszedł na wymianę ciosów. W tej widać było, że naprawdę ma czym przymierzyć. Ósma runda była chyba najciekawsza w całej walce, bo zawodnicy wreszcie podkręcili tempo. W dziewiątej odsłonie Jacobs trafił natomiast kapitalnym, czystym lewym sierpowym. Po zainkasowaniu takiego ciosu zapewne dziewięćdziesiąt procent pięściarzy wylądowałoby na deskach. Canelo jednak ustał i nie wyglądał nawet na jakiegoś mocno zamroczonego. Po dziesięciu odsłonach losy pojedynku były otwarte i wciąż mógł on pójść w obie strony. Tak zwane rundy mistrzowskie, czyli jedenasta i dwunasta, były jednak popisem Canelo Alvareza. Meksykanin zdał sobie sprawę, że wojna w półdystansie jest wodą na młyn dla Jacobsa i że polowanie na nokautujący cios nie jest w tej walce wskazane. Canelo wrócił więc do swojego boksu, korzystając z przewagi wyszkolenia technicznego. Zawodnik z Guadalajary zachował też więcej sił i w dwóch kluczowych rundach miał pełną kontrolę.
O wyniku pojedynku musieli zadecydować sędziowie, którzy zgodnie punktowali walkę dla Saula Alvareza dwa razy sto piętnaście sto trzynaście i raz sto szesnaście sto dwanaście. O ile w pojedynkach Canelo nieraz mieliśmy werdykty kontrowersyjne, o tyle teraz zwycięstwo Meksykanina było w pełni zasłużone. Moim zdaniem punktacja sto piętnaście sto trzynaście jest nawet zbyt bliska. Na mojej karcie było sto szesnaście sto dwanaście i nie bardzo widzę możliwość przyznania Jacobsowi więcej niż czterech rund. Najważniejsze jest jednak to, że wygrał ten, który na to zwycięstwo sobie zapracował. Przewagę Saula Alvareza potwierdzają statystyki ciosów. Canelo próbował rzadziej, ale był zdecydowanie bardziej skuteczny. Łącznie trafił sto osiemdziesiąt osiem razy na czterysta sześćdziesiąt sześć prób, co daje ponad czterdziestoprocentową skuteczność. W tym samym czasie Jacobs wyprowadził sześćset czterdzieści dziewięć ciosów, ale trafił tylko sto trzydzieści jeden razy, mając skuteczność na poziomie dwudziestu procent. Statystyki pokazują też, jak dobrze funkcjonował lewy prosty Canelo. Dodatkowo Meksykanin doprowadził do celu blisko pięćdziesiąt procent mocnych ciosów. Alvarez skupił w swoich rękach pasy mistrza świata federacji I B F, W B C i W B A w wadze średniej. Przy okazji zarobił prawdziwą fortunę, przynajmniej trzydzieści pięć milionów dolarów. Łączna gaża Jacobsa to około dziesięć milionów, choć blisko milion będzie musiał oddać Canelo za przekroczenie limitu na ważeniu w dniu walki. Meksykanin jest w tej chwili mega gwiazdą pay-per-view, ma jeszcze długi, lukratywny kontrakt z platformą D A Z N, nie skończył nawet dwudziestu dziewięciu lat i na dobrą sprawę rozdaje karty. A możliwości ma mnóstwo. Jego promotor Oscar de la Hoya na gorąco powiedział o opcji pojedynku w kategorii super średniej ze znakomitym Callumem Smithem, czy nawet o walce w wadze półciężkiej z Siergiejem Kowaliowem. Oczywiście cały czas dyskutuje się też o możliwości dopełnienia trylogii z Giennadijem Gołowkinem. Czwarty pas w wadze średniej federacji W B O należy w tej chwili do Demetriusa Andrade. Od kilku godzin wiemy już oficjalnie, że najbliższym rywalem czempiona będzie Maciej Sulecki. Walka odbędzie się dwudziestego dziewiątego czerwca w Providence. Przed Polakiem ogromna szansa. Zdobycie tego pasa zagwarantuje nie tylko chwałę, ale też okazję do kolejnych wielkich pojedynków, bo pełna unifikacja na pewno również jest ambicją Canelo. Saul Alvarez znów potwierdził, że jest wybitnym pięściarzem, tym razem bez pomocy sędziów. Wygląda na to, że jeszcze przez dobrych kilka lat będziemy go widzieć w największych walkach. Wcześniejsze pojedynki gali w T-Mobile Arena w Las Vegas były swego rodzaju pokazem talentów, w tym najjaśniej błyszczał Vergil Ortiz junior dwudziestojednolatek ciężko znokautował już w trzeciej rundzie Mauricio Herrerę, ringowego wyjadacza, który nigdy wcześniej nie przegrał przed czasem, a słynnego Danego Garcia w pojedynku z nim musieli ratować sędziowie. Ortiz bezlitośnie rozmontował Herrerę i dopisał trzynaste zwycięstwo na zawodowym ringu, utrzymując stuprocentowy współczynnik nokautów. Nieco gorzej wypadł Lamont Roach. dwudziestotrzylatek wypunktował ostatecznie doświadczonego Jonathana Oquendo, ale w samej walce miał trochę problemów i nie zaimponował swoim boksem.
Ponadto na tej gali Joseph Diaz znokautował Frediego Fonsekę, John Ryder zastopował Bilala Akawiego, a niedawny pogromca Miguela Cotto Saddam Ali przegrał przed czasem z Antonym Youngiem. A skoro zaczęliśmy mówić o pokazie talentów, to możemy płynnie przenieść się na toczoną w tym samym czasie galę w Stockton w Kalifornii. Tam w przedostatniej walce zaprezentował się miejscowy chłopak, zaledwie dziewiętnastoletni Gabriel Flores junior Swój zakontraktowany na sześć rund pojedynek stoczył po starciu o Mistrzostwo Świata między Jerwinem Ancajasem a Ryuichim Funaim i obserwując reakcję trybun doskonale wiedzieliśmy, dlaczego został umieszczony na karcie tak wysoko. Większość kibiców przyszła na tą galę właśnie dla niego, a w trakcie jego występu wśród widzów zapanowało totalne szaleństwo. W ringu Flores bardzo efektownie znokautował w trzeciej rundzie Eduardo Pereira dos Reisa. W wieku dziewiętnastu lat Kalifornijczyk ma rekord trzynaście do zera i jest niezwykle przebojowy, a jeśli dołożymy do tego taką bazę kibiców, to szykuje nam się materiał na wielką gwiazdę. We wspomnianym pojedynku mistrzowskim Jerwin Ancajas pokonał Ryuichiego Funai. Filipińczyk przez sześć rund rozbijał Japończyka, a przed siódmą odsłoną lekarz zalecił przerwanie pojedynku. Tym samym Ancajas obronił tytuł Federacji I B F w kategorii supermuszej. W walce wieczoru mierzyli się natomiast Artur Beterbiev i Radivoje Kalajdzic, a stawką był tytuł mistrza świata I B F w wadze półciężkiej. Ten pojedynek ze względu na ofensywny styl obu pięściarzy zapowiadał się fascynująco. W ringu okazało się jednak, że Kalajdzic nie miał nic do powiedzenia i starcie zostało przerwane w piątej rundzie, gdy sędzia prawdopodobnie uchronił Bośniaka przed ciężkim nokautem. Mimo kolejnego zwycięstwa przed czasem Beterbiev nie mógł się do końca podobać. Za mało boksował, a za bardzo chciał zmieść przeciwnika z powierzchni ziemi. Czekam na konfrontację Rosjanina z bardziej wymagającym i lepiej wyszkolonym pięściarzem. Myślę, że dopiero wtedy zobaczymy jego pełen kunszt. Za nami więc noc obfita we wrażenia, a w następnych tygodniach czekają nas kolejne emocje. Ja zapraszam na stronę trzynasta Runda na Facebooku, gdzie wzorem poprzednich miesięcy sporządziłem spis najważniejszych walk i gal bokserskich w maju. Zachęcam też do śledzenia mojego Twittera, do którego link znajdziecie w opisie. A teraz mówię wam już do usłyszenia.